W tym modelu Stwórca nie jest wszechdobrym Bogiem z tekstów religijnych, ale raczej eksperymentatorem, naukowcem, a nawet hobbystą, który hoduje ludzi tak, jak my hodujemy rybki w akwarium. Interesuje go obserwowanie naszego zachowania, tego jak budujemy społeczeństwa, prowadzimy wojny, kochamy i tworzymy technologie. Rybki w akwarium też nie wiedzą, skąd pochodzą. Wszystkie spotykają się w momencie zasiedlenia i dla nich to jest początek czasu. Ruiny zatopionego zamku na dnie są dla nich dowodem starożytnych epok, a nie plastikową dekoracją. A co najważniejsze, nie mają pojęcia, że za szklanymi ścianami ich małego świata istnieją całe oceany. Dla nich ich akwarium to cały wszechświat. Czy nie uważacie tej analogii za przerażająco trafną? Jeśli zaakceptujemy tę koncepcję, to cała oficjalna historia nauczana w szkołach i na uniwersytetach jawi się w zupełnie innym świetle. Nie jest wynikiem żmudnej pracy uczonych odtwarzających przeszłość kawałek po kawałku, ale celowo stworzonym fałszerstwem, masową operacją informacyjną. Ta fałszywa historia została napisana przez powieściopisarzy i ideologów w dziewiętnastym i dwudziestym wieku w jednym celu – ukształtować fałszywą rzeczywistość dla obiektów testowych i odciąć ich od wiedzy o ich prawdziwym pochodzeniu i niedawnej przeszłości. Robi się to po to, by niewolnicy w terrarium nie myśleli o utraconej wczoraj wolności i o tym, kto pociąga za sznurki. Oficjalna historia opiera się na starannie dobranych i często sfabrykowanych źródłach, jak średniowieczne romanse rycerskie. Chwalą one żałosnych rycerzy, którzy szukają bogatych narzeczonych, by poprawić swoją pozycję. Doskonała alegoria całych narodów szukających obcego patronatu. Zmusza się nas do wierzenia w kroniki pisane przez dworskich skrybów na zamówienie, by zadowolić swoich władców lub syndykaty przestępcze. Jesteśmy przekonywani do teorii ewolucji, do przypadkowego pochodzenia człowieka, podczas gdy coraz więcej faktów sugeruje, że jesteśmy produktem sztucznego stworzenia. Odtwórzmy tę prawdziwą oś czasu, opierając się na kamieniach milowych, które już udało nam się rozszyfrować. Początku naszej ery należy szukać nie w starożytności, ale w znacznie bliższej przeszłości. Przed dziewiątym wiekiem naszej ery istniała zupełnie inna, przedpotopowa cywilizacja. Był to świat, o którym prawie nic nie wiemy. Świat przed globalnym resetem.
Między dziesiątym a piętnastym wiekiem doszło do pierwszej katastrofy – Wielkiego Potopu. Woda pokryła większość lądu, niszcząc poprzednią cywilizację i zacierając prawie wszystkie ślady jej istnienia. Dopiero pod koniec piętnastego wieku woda zaczęła ustępować, odsłaniając nowy, zmieniony krajobraz. To właśnie na tym przełomie, na tle ustępującej wody, ma miejsce kluczowe wydarzenie, które zapoczątkowało nasze śledztwo. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku na niebie pojawia się nasze obecne Słońce. To nie jest tylko zjawisko astronomiczne. To akt stworzenia. Początek nowego cyklu. Początek nowego świata w najbardziej dosłownym sensie. Jednak pojawienie się gwiazdy nie oznaczało jeszcze pojawienia się współczesnej ludzkości. Planeta była pusta. Pierwsi ludzie stworzeni dla tego nowego świata pojawili się dopiero w połowie szesnastego wieku. Były to małe, testowe grupy. Prawdziwie masowe zasiedlenie Ziemi przez ludzi, naszych bezpośrednich przodków, miało miejsce dopiero w tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym roku, zaledwie dwa i pół wieku temu. Cała starożytna historia przed tym momentem to wszczepione wspomnienia i fałszywe artefakty. Kolejnym kamieniem milowym na tej osi czasu jest katastrofa, o której już mówiliśmy. W tysiąc osiemset piętnastym roku gaśnie drugie, stare słońce, Księżyc. Nadchodzi rok bez lata i po raz pierwszy na planecie pojawia się zima. Klimat zmienia się dramatycznie, a warunki życia stają się trudniejsze. Ale najstraszniejsze i najważniejsze dla nas wydarzenie ma miejsce zaledwie kilka dekad później. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku rozpoczyna się to, co można nazwać tylko rewolucją klonów. Ten termin wymaga wyjaśnienia. Nie mówimy o klonach w prymitywnym biologicznym sensie wyhodowanych w probówce. To raczej określenie na inny typ istot zewnętrznie nie do odróżnienia od ludzi, ale zasadniczo innych w swojej istocie. Był to kolejny etap eksperymentu Stwórcy, a może interwencja strony trzeciej. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku te klony zostały wprowadzone do ludzkiego społeczeństwa i od tego momentu rozpoczęła się ukryta wojna o kontrolę nad planetą. Ta wojna była długa i krwawa i zakończyła się porażką ludzkości.
Kluczową datą, którą każdy musi znać, jest tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok. To właśnie w tym roku klony odniosły ostateczne zwycięstwo i przejęły pełną kontrolę nad Ziemią. Cywilizacja ludzka w swojej pierwotnej formie przestała istnieć. Od tego momentu żyjemy w świecie, który nie jest rządzony przez ludzi i nie dla dobra ludzi. Ten szokujący wniosek to nie tylko teoria o przeszłości. To most, który bezpośrednio łączy wydarzenia sprzed półtora wieku z dniem dzisiejszym. Ponieważ wojna, która rozpoczęła się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku i weszła w fazę pełnej okupacji w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, nie skończyła się. Trwa właśnie teraz. Toczy się nie na polach bitew z czołgami i samolotami, ale w naszych miastach, naszych domach i naszych umysłach. To cicha wojna o całkowitą eksterminację resztek prawdziwej ludzkości. A większość z nas nawet nie podejrzewa, że jest jej częścią. Ta ukryta wojna, która rozpoczęła się ponad półtora wieku temu, sprowadza globalny spisek na głęboko osobisty, codzienny poziom. Oznacza to, że wróg nie jest gdzieś daleko za oceanem czy w tajnych bunkrach rządowych. Wróg jest wśród nas. Chodzi tymi samymi ulicami, pracuje w sąsiednim biurze, a może nawet mieszka z tobą pod jednym dachem. Według dostępnych danych na Ziemi pozostało dziś nie więcej niż milion prawdziwych ludzi. Wszyscy pozostali, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji planety, to klony. Wyglądają jak my, mówią jak my, ale ich wewnętrzna istota jest zupełnie inna. Ich cele i zadania są fundamentalnie sprzeczne z celami ludzkości. W tym nowym świecie prawdziwi ludzie to gatunek na wymarciu, wpisany na czerwoną listę zwycięskiej cywilizacji. Trwa stałe, metodyczne polowanie, którego celem jest ich całkowita i ostateczna eksterminacja. To polowanie nie jest prowadzone z bronią w ręku, ale za pomocą bardziej subtelnych i skutecznych narzędzi. Ekonomicznych, społecznych, informacyjnych i technologicznych. Istnieją specjalne urządzenia i metody, które potrafią bezbłędnie odróżnić ludzi od klonów, a odpowiednie służby okupacyjne z pewnością posiadają takie narzędzia.
Cały system zbudowany na planecie po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku ma na celu identyfikację i neutralizację ognisk ludzkiego oporu. Ich ostatecznym celem nie jest przejęcie zasobów czy terytoriów w konwencjonalnym sensie. Ich celem jest dobicie ostatnich resztek ludzkości i ustanowienie swojej pełnej i niekwestionowanej kontroli nad całym terrarium. Ta teoria oferuje zupełnie inną perspektywę na współczesną geopolitykę. To, co jest nam przedstawiane jako starcie ideologii, walka o rynki czy historyczne urazy, jest w rzeczywistości tylko zasłoną dymną ukrywającą prawdziwą naturę konfliktu. To nie jest wojna narodów czy państw. To wojna międzygatunkowa. Ostatnia bitwa o przetrwanie rasy ludzkiej. Dlatego jest prowadzona z taką zaciekłością i z użyciem wszystkich dostępnych środków. Co więcej, ta wiedza zmusza nas do spojrzenia nie tylko na wiadomości, ale na ludzi wokół nas w zupełnie nowym świetle. Jeśli dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji to nie ludzie, to kim oni są? Jak myślą? Czego chcą? To zmusza do myślenia o naturze tłumów, o kulturze masowej, o bezsensownych trendach i irracjonalnym zachowaniu, które obserwujemy każdego dnia. Może to nie jest tylko ludzka głupota, ale przejaw zupełnie innej, nieludzkiej logiki. Ta myśl jest niepokojąca, wyrywa grunt spod nóg, ale daje też klucz do zrozumienia tego, co się dzieje. Żyjemy na terytorium okupowanym, w świecie, w którym człowiek stał się prześladowaną mniejszością. I uświadomienie sobie tego faktu jest pierwszym krokiem do rozpoczęcia oporu.